Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych i całe miasto było zebrane u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ wiedziały, kim on jest. Nad ranem, gdy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne. Tam się modlił. Pośpieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo na to wyszedłem. Z nastaniem wieczora, gdy zapadła noc, potykając się w mroku, całe miasto zebrało się u drzwi Piotra. Słońce zaszło, a w tych szerokościach geograficznych słońce zachodzi bardzo szybko i noc przychodzi jak złodziej znienacka. Oczywiście nie było lamp ulicznych, nie było latarek, była ciemność, gęsta ciemność. A w tej ciemności całe miasto zebrane przed domem Piotra. I co? Nie mogli poczekać do rana? Musieli potykać się w ciemności? Jezus jak złodziej wykradał nocy tych, nad którymi mrok miał swoje panowanie, dotkniętych chorobami, ludzi kalekich, zniewolonych przez złego ducha, nocny złodziej. Tak na marginesie mówiąc, w internecie, jak dobrze poszukasz, znajdziesz rekolekcję Adasia Szustaka pod tym właśnie tytułem Nocny złodziej. Warto to przejrzeć. Ale wróćmy do tamtej nocy. To nie był spektakularny pokaz mocy z fajerwerkami, lśniącą iluminacją. To była akcja nocnego złodzieja, który skutecznie okradał mroki. Nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał, bo duchom nieczystym zabraniał mówić. On zjawia się w naszych mrokach i świetnie porusza się w naszych ciemnościach. Okrada tego, który porozwieszał mroczne zasłony w naszych sercach. Przy każdej okazji wykrada nas kawałek po kawałku z czeluści cienia, bez akcji spektakularnej, bez krzyku, bez patosu, zwyczajnie, po cichu, jak nocny złodziej. Wydobywa cię z mroku egoizmu i z lekkością motyla pożyczasz motor kumplowi albo oddajesz sukienkę, ulubioną sukienkę kuzynce na studniówkę.
Wykrada cię z twojego mroku czarnowictwa, niezadowolenia. Nie wiadomo dlaczego nagle zaczynasz akceptować swój lekko kartoflany nosek. Przyjmujesz starania tego rudego chłopaka i nie przeszkadza ci jego przeszłość. To, że nie ma ojca na przykład. Nie toniesz w łzach czarnej rozpaczy z powodu braku uzdolnień, błyskotliwości, ale odkrywasz, że wystarczy ci to, co masz. Nocny złodziej, wykradający ofiary ciemności. A na koniec sam zniknął, oddalając się w noc, na miejsce pustynne. Jak tylko zaświtało, pojawił się Szymon Piotr i to z towarzyszami. Oznajmił mu, wszyscy cię szukają. Wypowiedział wielkie proroctwo. Każdy człowiek szuka sensu swego istnienia. Każdy chce poznać to, czego sam nie jest w stanie zrozumieć. Każdy ogarnięty jest jakimś mrokiem, ciemnością. Szuka złodzieja, który by wykradł go nocy. Wszyscy szukamy nocnego złodzieja. Piotr powiedział prawdę, która dalej tłucze się po ulicach nawet najwspanialej oświetlonych miast. Wszyscy szukamy sensu życia. Choć nie wszyscy wiemy, że chodzi tu o Jezusa. A jak to wyglądało z drugiej strony? Jezus wiedział, co to znaczy być kuszonym. Spędził 40 dni na pustyni kuszony przez szatana. Ten wiatr pustynny w Ewangelii Świętego Marka powraca co jakiś czas. Przybiera różne postacie. Wszyscy cię szukają. Jesteś wielki. Nie jesteś odrzucony. Ciebie to nie spotka. Jesteś poszukiwany. Wszyscy, wszyscy, wszyscy. Rozlega się w świeżym, chłodnym powietrzu poranka. Wszyscy cię szukają. Jesteś kimś. Na to przyszedłeś, aby zaistnieć, aby wszyscy cię szukali. Jezus odpowiada krótko. Pójdźmy gdzie indziej. Słowa Piotra nie robią na nim żadnego wrażenia. On wie, co powinien wiedzieć. Z zupełną lekkością, bez walki, chociaż nie wiadomo, a może właśnie po walce. Idzie gdzie indziej. I będzie chodził po całej tamtejszej krainie, jak nocny złodziej. Kuszenie przychodzi co jakiś czas na każdego z nas. Chrystus nam podpowiada, nie dyskutuj z pokusami. Rusz dupsko, idź w inne klimaty. I ty też rusz dupsko. Spotkaj się z kimś. I to w realu. Zostaw już ten internet.